Chłopak na dole nie będzie pamiętał. Dzień dobry.
Zepsuły mi się aparaty słuchowe i ja nie, nic nie słyszę, ale jak pani moje nazwisko jest Nowak, jak będzie mi pani wzywać, to niech pani mnie dotknie, dobrze?
Mhm.
Ja nic nie słyszę.
Dobrze, dobrze. No.
Słucham? Co pani
Dobrze! Dobrze!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam się zarejestrować do laryngologa.
Głośniej.
Bardzo mnie ucho boli. Chciałam się zarejestrować do laryngologa.
Mhm.
Czy jest miejsce na dzisiaj?
No.
Zresztą mam zaplanowaną wizytę, tak?
No ja, musiała pani być, no to musi pani być tu zapisana, proszę kartę.
Tak, proszę.
Kowalska jest. No, dobrze, będę wołać.
Dziękuję. Który numerek?
Będę wołać.
Który numerek?
No trzy. I tak będę wołać panią.
Dziękuję.
Proszę sobie siąść.
Witam siostrzyczko, jak tam?
A dzień dobry, pani doktor. No dzień dobry, dobrze, że pani jest, bo już tu od godziny się dopytują o panią.
Oj, poradzimy sobie, siostro.
No, kawkę jeszcze pani zrobię, nie?
Bez pośpiechu, oczywiście.
No, to tak za pół godzinki grzecznie będę.
Nic. Tak, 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 wołać i to bez pośpiechu.
Dobrze, super, super.
Dzień dobry. Dzień dobry. Czy to jest recepcja? Tak. Proszę panią, ja jestem y, zarejestrowana dzisiaj do lekarza.
No.
Y, może pani mi powiedzieć, w którą stronę iść do gabinetu lekarskiego?
No tam gdzie zawsze. Tutaj jesteście.
Ale w prawo, w lewo.
No w prawo, no, tam gdzie zawsze jest gabinet.
Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Dobrze. Halo?
Dzień dobry. Dzień dobry. Czy tu jest gabinet lekarski? Tak.
Dzień dobry. A cóż pani taka jakaś rozstrojona? Pani jest niewidomą?
Tak, niewidoma, proszę panią, miałam trudną, trudną drogę miałam, no.
A gdzie pani laska? Pytam, gdzie pani laska, no gdzie przewodnik, jak to sobie pani radzi tutaj?
No, przewodnik, proszę panią, nie stać mnie na przewodnika.
Proszę panią, macie dodatek, proszę sobie radzić. Służba zdrowia nie jest od tego, żeby wam radzić.
Ale...
Dostajecie takie dodatki, macie przywileje, no proszę się ratować we własnym...
Ale dwieście... dwieście trzy złote, co to jest za dodatek? To nic.
Proszę panią, ja panią rozumiem, współczuję pani. Proszę do mopsu. No proszę, recepta, dziękuję. Jak?
Co o rodzinie?
A co o rodzinie? No już mówiłem.
No, że, że rodzina przewodnik.
No to a, no, rodzina, no i jedno, a rodzina, a rodzina, a rodzina.
No wie pani, no, rodzina ma swoje obowiązki, a poza tym ja nie mogę udokumentować, że rodzina mi pomagała, że była przewodnikiem. Ja przyszłam po receptę.
Proszę panią, tak jak mówiłam, służba medyczna nie zajmuje się takimi sprawami. Proszę do mopsu. Żegnam. Siostro, następny proszę.
Dobra, no to pani Nowak. Nowak! Kowalska! Kowalska teraz, proszę.
Dzień dobry. Słucham panią.
Pani doktor, bardzo mnie ucho boli. Chciałam prosić o receptę, chciałam prosić lekarza.
Matka, recepta jest dla pani tego wypisana, proszę bardzo. Coś jeszcze?
Ale jeszcze mam jedną prośbę.
Sprawnie, sprawnie. Krótko, zwięźle na temat, proszę.
Jedną prośbę. Proszę y, o to, żeby mi pani wypisała wniosek do sanatorium, ponieważ już tam y, mam miejsce, termin, tylko chodzi o to.
Jak ja to zaraz pani ma miejsce, termin, to nie też decyduje o tym, kiedy panią wysłać i w ogóle.
Tak.
No słucham, słucham, proszę.
Ale to jest leczenie w zakładzie przyrodoleczniczym, tylko chodzi o to, żeby był wniosek sanatoryjny. Czy może mi pani doktor wypisać?
No ale ty nie dajesz od razu.
Jeszcze ci nie daję.
Na następnej wizycie powiedziałam.
Pani doktor, ale ja skończyłam zapobieg.
O, zapobiegliwa pani jednak. Ho, ho, ho. Proszę panią, tak jak powiedziałem, dzisiaj ja jestem bardzo się śpieszę, bo mam jeszcze kilku pacjentów. Proszę się zapisać na następny termin u siostry. Następny proszę. Sprawnie, sprawnie, siostrzyczko, to jakoś powinno wyglądać.
Dobrze.
Nowak!
To chciałam prosić y, o zapisanie na najbliższy termin.
Yy, to będzie trzydziesty wrzesień. No, jedno miejsce zostało.
Trzy miesiące mam czekać?
No, proszę pani, kolejki są, no. Jak pani sobie to wyobraża, no.
A nie ma pani bliższego terminu?
dwudziesty siódmy wrzesień odwołał się jeden pacjent. Bierze pani? No, proszę pani, bo ja tutaj muszę wołać pacjentów, no. Zapisaj pani trzydziesty, tak?
Nie, poproszę ten dwudziesty siódmy.
Dobra, dwudziesty siódmy Kowalska. Dobra, okej. Proszę bardzo. No, to już wszyscy, pani doktor.
O, świetnie, poprawiłyśmy się, no to idziemy.
No, chodź, nareszcie weekend. No, ja już idę do kosmetyczki dzisiaj idę, a później do szwagra na imieniny.
No, weekend, no. O, to dziękuję, że tak sprawnie nam poszło.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Ja chciałam zrealizować receptę.
Bardzo proszę.
Proszę.
Mhm. A cisza performer? No dobrze, to będzie pięćdziesiąt złotych.
Ale jak to pięćdziesiąt złotych?
Wie pani, zmieniła się lista leków refundowanych yy, i ten lek już nie ma teraz zniżki.
A, ja nie wiem.
Wie pani, no musi pani pilnować swoich spraw. U lekarza prosić, żeby lekarz wytłumaczył, co wypisuje, przeczytał receptę. No, to w pani interesie.
Dobrze, dobrze, to, ale wie pani co, to dobrze, to ja proszę ten lek, bo on jest...
No wie pani, ja bym nawet chciała pani taniej dać, no ale nie mogę, no pięćdziesiąt złotych.
Dobrze, mi jest ten lek bardzo potrzebny. Ja proszę, dam pani te pięćdziesiąt złotych. Niech mi pani da ten lek, bo ja bym, ja bym musiała się znowu do lekarza wracać, od początku załatwiać tę sprawę, a nie jest mi to łatwo.
Dobrze. No nie wiem. No dobrze, no to pro, proszę, proszę bardzo.
Proszę.
Zapakować?
Nie, nie, proszę tak.
Proszę.
Dziękuję, do widzenia pani bardzo.
Dziękuję.
Koniec?